Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste. Jak wiecie, prowadziłem niejeden eksperyment polegający na czym? Na tym właściwie, że swatałem ludzi, to znaczy łączyłem ich w pary. A poza tym jako psycholog przez lata nasłuchałem się o wyzwaniach, które są przed mężczyznami i kobietami poszukującymi miłości. Prawdziwego związku, takiego wiecie, z prawdziwego zdarzenia, a nie jakiejś takiej szopki nowomodnej, równoległej znajomości czy czegoś w tym rodzaju. No więc postanowiłem w końcu stworzyć kurs na ten temat i wielkimi krokami on nadciąga. Będzie to szkolenie online, a dzisiaj wam trochę o tym opowiem przy okazji, opowiem o tym procesie poszukiwania miłości. Jeżeli natomiast ktoś chciałby uczestniczyć w takim kursie, no to może napisać maila na ten adres, który podany jest na ekranie i będzie informowany na bieżąco o każdym takim cyklu, który będzie rozpoczęty w ramach tego szkolenia. Ok? Dobrze, no to zacznijmy. Nie mam czasu na niemiłość, a ty? Taki bym <laughs> nagłówek dał na samym początku, no bo nie są to dobre czasy dla związków. Socjolodzy mówią o epidemii samotności, psycholodzy alarmują, w tym ja, że żyjemy w kulturze narcyzmu i tym samym toksycznych relacji, w których królują nadużycia, egoizm, kłamstwa, manipulacje. Sytuację pogorsza fakt, że różne środowiska obwiniają się wzajemnie za ten stan rzeczy. W efekcie nakręca się spirala wzajemnych uszczypliwości i swoista wojna płci. A ludzie, zakłopotani tym stanem rzeczy, coraz częściej zadają psychologom ważne pytania, jak poradzić sobie z tą sytuacją i mimo trudności znaleźć partnera czy partnerkę do poważnego, wysokojakościowego związku. Jak uchronić się przed toksycznymi ludźmi i nie wpaść w jakąś szkodliwą lub po prostu jałową relację bez żadnych perspektyw. Właśnie w odpowiedzi na te pytania słane do mnie, czy tutaj w komentarzach pod filmikami, czy przez Facebooka, a zwłaszcza przez Instagram, który też śledzą tysiące ludzi przecież, w odpowiedzi na te pytania powstaje kurs. Jest on dedykowany ludziom, którzy pragną relacji i prawdziwej miłości. Dla ludzi, którzy nie zadowalają się tym współczesnym niskim standardem, nie satysfakcjonują ich przelotne znajomości, relacje równoległe, powierzchowne kontakty. I co ten kurs ma zapewnić? No na pewno ma pomóc wykształcić coś w rodzaju uroku osobistego. Wszystko, co w życiu jest przecież wartościowe, wymaga zaangażowania i trudu. Trzeba być gotowym na to, że konieczne będzie zapłacenie podatku od marzeń. Nikt tutaj nie gwarantuje żadnych cudów.
A ten podatek to doza wysiłku, czasem też dyskomfortu, pewnych rozczarowań. Każdy casting okupiony jest pewną ilością spotkań bez efektu i casting na miłość także wymaga tego trudu. To bardzo ważne, by stać było nas na taki podatek, swoiste emocjonalne obciążenie. W przeciwnym wypadku poddamy się przedwcześnie, nadmiernie zestresujemy, sfrustrujemy albo popadniemy w desperację lub nawet obniżony nastrój, izolację, depresję. Istotne jest więc, aby umieć zarządzać stresem relacyjnym. Stres relacyjny to napięcie powstające w toku inicjowania i rozwijania znajomości. Równie znaczące jest odpowiednie nastawienie wynikające z niezbędnej wiedzy psychologicznej o tym, jakie mechanizmy wpływają na powstawanie wartościowych więzi międzyludzkich. W rezultacie zaczynamy mieć pewien rodzaj uroku osobistego, który sprawia, że wydajemy się interesujący, godni poznania i budowania z nami relacji. Bez tego człowiek odbierany jest jako nijaki, w negatywnym tego słowa znaczeniu, przeciętny, bez wyrazu. Może nawet inni widzą go jako kogoś jakby sfrustrowanego, jakiegoś związkowego przegrywa ze względu na liczne zawody miłosne, bądź też jako kłębek nerwów z powodu romantycznych niepowodzeń, albo kogoś straumatyzowanego wręcz. Ewentualnie po prostu widzą go jako kogoś zamkniętego, niezdolnego do tworzenia więzi, takiego zahibernowanego, skrytego w jakiejś skorupie, w jakiejś zbroi, która jest nieprzenikniona i nie da się do takiej osoby dotrzeć. Radzenie sobie ze stresem relacyjnym jest szczególnie istotne dla mężczyzn, bo z reguły to na nich spoczywa odpowiedzialność za zainicjowanie kontaktu. Jeżeli mężczyznę zjadałby stres na myśl o zagadnięciu do dziewczyny, no to respekt do niego zmalałby w jej oczach i utrudniałoby to sprawę, o ile w ogóle doszłoby do rozmowy. Natomiast w dobie obyczajowego równouprawnienia, że tak powiem, panie także niekiedy inicjują kontakt, no a w tym wypadku wyzwaniem jest zrobienie tego tak, aby nie wydać się łatwą, podaną na tacy albo o męskiej energii, co nie przysparzałoby jej respektu w oczach wybranka. Pamiętać też należy, że fajni chcą fajnych. Aby znaleźć właściwą osobę, samemu potrzebujemy być jak należy, akuratni. Istotna jest więc praca na rzecz samorozwoju pod kątem gotowości na związek. I to między innymi jest pielęgnowanie poczucia własnej wartości, poprawa kompetencji w zakresie komunikacji, ale też takiego zarządzania wizerunkiem, by przyciągać odpowiednie osoby oraz odpychać niewłaściwe. Ciężko byłoby znaleźć atrakcyjną dla nas osobę, jeśli sami nie bylibyśmy atrakcyjni dla niej. Samo posiadanie pożądanych cech byłoby, wiecie, dalece niewystarczające, bo Inni ich nie zauważą, więc nie pojawimy się tak jakby na ich radarze, jeśli cechy te będziemy trzymali w ukryciu albo eksponowali niewłaściwie, ewentualnie pokazywali się nie od tej strony, po której da się je dostrzec. To mało może jest romantyczne, co teraz powiem, ale prawda jest taka, że trzeba wiedzieć, jak dać się znaleźć oraz jak wygrać z konkurencją, bo pula wartościowych partnerów czy partnerek jest ograniczona. Czy nam się to podoba, czy nie, w pewnym sensie działają tu prawa rynku. Zamiast tupać nogą, rwać włosy z głowy, protestować z powodu tego stanu rzeczy, lepiej jest go uwzględnić, by zwiększyć swoje szanse na uczucie. Nie ma się co łudzić, popadać w jakieś myślenie życzeniowe. Skuteczniejsze jest przyjęcie prawdy do wiadomości i branie jej pod uwagę. Więc warto zarządzać wizerunkiem, by emanować wartością i dać się znaleźć odpowiednim ludziom. Każdy ma to, na co się odważy. Znacie to stwierdzenie? Jeśli ktoś zamyka się w ciasnej strefie komfortu, niczym w jakiejś twierdzy albo schronie, no ciężko będzie taką osobę odkryć. Równie trudne byłoby jej dostrzeżenie, jeśli zawsze i wszędzie zlewałaby się z tłumem. Oczywiście, nie zrozumcie mnie źle, no nie chodzi o to, aby przedobrzyć, stać się pstrokatą jakąś papugą, ale dobrze jest pamiętać o tym, że pospolitego gołębia, nawet jeśli w środku jest barwny i wprost cudny, no nikt nie zauważy, nie doceni. Wyrażanie siebie w taki sposób, aby oczekiwani partnerzy nie przechodzili obok obojętnie, to fundamentalny aspekt poszukiwania miłości. Odtajnione sekrety tej sprawy, przekraczające kwestie samego tylko seksapilu, bo związane z osobowością, są oczywiście istotnym elementem kursu, o którym tutaj mówię. Kolejna sprawa to jest umiejętność samoopieki, ale też samoobrony. Kiedy idzie się na wojnę, trzeba być uzbrojonym, a kiedy idzie się przez świat, napotykając na każdym kroku kogoś, kto pragnie nas uwieść, wykorzystać, nadużyć, zmanipulować, pozbawić godności, pieniędzy, albo dla własnej przyjemności wyrwać nam serce, także musimy mieć narzędzia do obrony siebie. I tu przychodzi z pomocą psychologia. Kluczowe umiejętności to rozpoznawanie manipulacji, zauważanie sygnałów ostrzegawczych, identyfikowanie toksycznych zachowań, stosowanie asertywnej komunikacji, wyznaczanie granic i strzeżenie własnych praw osobistych. Wysokie poczucie własnej wartości i szeroko pojmowana zdrowa miłość własna sprawią natomiast, że nasze morale w trakcie ewentualnej potyczki będą niezachwiane. Nasz hart ducha i odwaga do skutecznej samoopieki, czyli samoobrony w praktyce w obliczu pewnych zagrożeń, No, to jest coś niezbędnego do tego, aby skutecznie szukać miłości, no nie pękając gdzieś po drodze. Nie wolno lekceważyć ryzyka, które niewątpliwie istnieje i myślę, że każdy tutaj z oglądających ten materiał mógłby co nieco na ten temat powiedzieć. Należy być świadomym tego ryzyka i umieć nim dobrze zarządzać, chroniąc się przed tymi, którzy nie zamierzają mieć nas w sercu, ale raczej na widelcu. I szkolenie uczy, jak ocalić siebie przed toksycznie postępującymi ludźmi, unikać rozmaitych zdradliwych pułapek. Fake love to fake news, pozorowane zakochanie. Wielu jest takich, którzy spróbują nas ograć, kłamiąc o wiele bardziej niż nawet współczesne media czy reklamy wielkich korporacji. Będą mówić to, co chcemy usłyszeć, roztaczając przed nami wizje rezonujące z naszymi marzeniami oczywiście, wcześniej robiąc odpowiedni research. Będą więc ci ludzie mącić, jakoś tam nęcić, zachowując przy tym pokerową twarz. Gdyby pisali nagłówki, to myślę, że brzmiałyby tak. Kochaj mnie i ulegaj mojemu urokowi, a zyskasz wszystko, czego pragniesz. Nie ufajmy temu. To jest taki chwytliwy slogan, niczym jakiś clickbait w portalu plotkarskim. Więc warto opanować stoicką sztukę cierpliwego tworzenia więzi, a zatem dającego poczucie bezpieczeństwa. Droga do miłości nie jest ekspresowa, odpowiednie tempo w budowie relacji jest wyjątkowo ważne. Nie przestrzegając ograniczeń prędkości można wypaść z zakrętu. Trzeba znaleźć odpowiedni rytm, aby człowieka nie poniosła złudna fantazja. Ludzie podatni na zranienie, jak już niejednokrotnie wam opowiadałem, nader często zakochują się raczej we własnych wyobrażeniach o partnerze, aniżeli naprawdę w autentycznej osobie. Więc członkostwo klubu zranionych serc lepiej zastąpić przynależnością do grona osób odpornych psychicznie, bo zdolnych chronić siebie. I przy tej okazji warto napomknąć, że jeśli idziemy przez piekło, to nie należy się zatrzymywać. Jeżeli jesteś kobietą, to wielu mężczyzn o horyzontach ograniczonych do szerokości rozporka będzie chciało namieszać ci w głowie, no aby osiągnąć tylko jedno. A jeżeli jesteś mężczyzną, to wiele kobiet będzie chciało jedynie naciągnąć cię na wydatki lub wmanewrować w związek, w którym będziesz szalenie przeinwestowywał. Randki pewnie będą przypominały wtedy rozmowy kwalifikacyjne, oczywiście pod kątem badania twojej zdolności kredytowej i naiwności także. Nie ma się co licytować tutaj, która płeć ma lepiej czy gorzej. Każdy przyzwoity człowiek ma przed sobą piekielnie trudną drogę do miłości. Trzeba umieć sobie z tym radzić, żeby nie dostać obłędu od kontaktów z osobami o złych intencjach i stosujących diabelskie sztuczki.
Idąc przez toksyczne bagno w nadziei na znalezienie rzadkiego okazu człowieka, musimy liczyć się z koniecznością pokonywania niejednej manipulacji, ułudy i potrafić też wzbraniać się przed wieloma iluzjami. No a poza tym bywa też kłopotliwe to, że zdarzają się nieodebrane połączenia. Takie jest życie, że nasze zaloty bywają odtrącane. Umiejętność radzenia sobie z odrzuceniem sprawić jednak może, że takie doświadczenie okaże się cenną lekcją, źródłem użytecznej informacji zwrotnej, a nie traumą. Sztuką jest takie rozpatrywanie zawiedzionych nadziei, które buduje naszą wytrzymałość psychiczną i zwiększa rozeznanie. Kieruje to nas w stronę działań, które ostatecznie zwiększą nasze notowania u płci przeciwnej. Jeśli byśmy jednak brali odrzucenie zbyt głęboko do siebie i spoglądali na sytuację z pozycji ofiary zamiast z pozycji siły, czyli odpowiedzialności za swój los, nasze położenie nie ulegałoby poprawie, a nawet pogarszałoby się. Miłość to nie jest grawitacja, która by nas przyciągała bez żadnych po naszej stronie wysiłków. To raczej rodzaj wyzwania, któremu potrzebujemy sprostać, by móc się nią w pełni cieszyć. Wymaga więc przedsiębiorczych działań, które nas wzmacniają na tyle, że wreszcie dosięgamy tam, gdzie jest jej miejsce. Zwykle to wyżej od punktu, w którym jesteśmy, dalej od etapu, który przechodzimy. Kiedy nas to dotyczy, nie pora na załamywanie rąk i zwątpienie, to czas na pozytywne zmiany. Okazja do samorozwoju. Kiedy zatem los sprawia, że jesteśmy odrzuceni, może to być szansa na wzrost, a nie powód do zaniechań. W trakcie szkolenia nauczymy się tego, w jaki sposób właśnie taką zdrową perspektywę przyjmować zamiast tej niezdrowej. I powiedziałbym wobec tego, że działania planowane i pewna strategia są lepsze niż przytłaczający chaos. Świat współczesnych randek, właściwie nawet mówiąc o tym, to mi się chce śmiać, ale też ogółem rynek towarzyski to dzisiaj wyjątkowo zdradliwe zjawisko. Nieprzemyślane działania nie sprawdzają się, podobnie jak liczenie na łut szczęścia. Aby znacznie zwiększyć swoje szanse, warto mieć plan i zastosować konkretne metody. Strategia to klucz do sukcesu. Owocem kursu tutaj, o którym mówię, będzie powstanie takiej taktyki, własnej taktyki związkowej, nazwijmy to, dopasowanej do twoich potrzeb, preferencji, predyspozycji, do możliwości zarazem, ok?
Taktyki, która będzie możliwa do zrealizowania przez ciebie. Nie da się nie mieć na przykład wizerunku. Tak samo jak nie da się nie mieć stylu postępowania. No ale lepiej jednak wpływać na te czynniki z rozmysłem, zamiast zdawać się na ślepy los. Poszukiwanie kompatybilnego, wysokojakościowego partnera nie musi odbywać się metodą chybił trafił. Skazałoby to nas na wysokie ryzyko urazu, rozczarowania i tym samym na wielkie, wręcz przemożne zniechęcenie. Nic tak nie podcina skrzydeł jak poczucie dryfowania, bo to miotanie się w matni bezsensownych randek i tyleż daremnych co dennych konwersacji. Ważnym elementem planowania musi być zapobieganie błędom lub ich powtarzaniu, bo przecież to też się zdarzyć. Błędom jak błędom, tak, ale no różnym zawirowaniom, które nie muszą się przytrafić, jeśli tylko weźmiemy zawczasu ryzyko ich wystąpienia pod uwagę. Nie wystarczy pomysł na działanie, trzeba jeszcze wiedzieć, jak przeprowadzić je prawidłowo. Naturalnie każdy sam z was może to opanować, ucząc się z mozołem poprzez czasochłonną analizę tego, co dotychczas nie zadziałało. No ale można też polegać na wiedzy psychologicznej, która odnosi się do tych zjawisk i wskazuje najskuteczniejsze rozwiązania. Powtórzę raz jeszcze, cudów nie ma, tu nikt nie daje gwarancji, że na pstryknięcie palcami sprawa się załatwi. Ale no to, co możemy zrobić i warto, to na pewno zwiększać swoje szanse, zwiększać prawdopodobieństwo powodzenia i zmniejszać, minimalizować ryzyko urazu. Rozmaite specjalistyczne badania, obserwacje to jest coś, czego na szczęście nie brakuje. Wiedza ekspercka sprawić może, że człowiek zaoszczędzi sobie wielu zawodów i dzięki temu także nerwów. Ten kurs jest, jak widzicie, dość obszerny, ale spróbujmy podsumować, na jakie pytania będzie można znaleźć w nim odpowiedź. Kto będzie z tobą kompatybilny? Jak taką osobę znaleźć? Gdzie jej szukać? Jak unikać pozorantów udających kogoś, kim nie są? Takich kameleonów, w szczególności osób narcystycznych. Jak manifestować własny potencjał? No po to, aby przyciągnąć kogoś, kto jest do nas podobny. Jak otworzyć się na miłość bez lęku, bo przecież no wiele osób jest tak poturbowanych, że może żywić pewne obawy odnośnie tego, czy w ogóle jest sens startować w tym konkursie. Jak właściwą osobę przyciągnąć, ale też jak jej nie stracić przez jakieś głupie błędy. Jak upewnić się, że to odpowiedni człowiek, że to rzeczywiście właściwa osoba. Jak pielęgnować związek mający perspektywy, przynajmniej w tej początkowej fazie. Kiedy i jak uciekać zamiast angażować się. O, może by tu się ktoś zdziwił troszeczkę, jak to jak uciekać, no wiadomo, ale to nie zawsze jest takie proste, bo niekiedy jesteśmy dość mocno uwikłani w jakąś znajomość i bywa to trochę skomplikowane albo nawet bardzo. Także odpowiedzi na te i na inne jeszcze pytania Oczywiście znajdą się w tym kursie, więc jeżeli Was zaintrygowałem, to proszę bardzo, możecie pisać na ten e-mail, który jest tam podany i gdy będzie już wiadomo, kiedy konkretnie nastąpi jego premiera, w jakiej cenie będzie on dostępny, ja wtedy prześlę informację. A zatem napisanie na tego maila, pisząc w tytule kurs, będzie zarazem zgodą na otrzymanie tej informacji handlowej, jaką jest informacja o tym kursie wraz z ceną. I co? Z mojej strony na dzisiaj to tyle, także no mam nadzieję, że Was zainteresowałem tym zagadnieniem, bo mierzycie się tam z tym, jak tam na żywo kogoś poznawać, jak tam poznawać przez aplikacje randkowe, jak aranżować pewne sytuacje, jak identyfikować okoliczności jako sytuacje sprzyjające poznaniu, jakich błędów unikać w kontakcie na żywo bądź poprzez właśnie aplikacje, jak sobie radzić ze stresem relacyjnym, po czym poznać, że randka była udana i że dobrze prognozuje i że to może być właściwa osoba, jak komunikować się w relacji, jak przeciwdziałać konfliktom, radzić sobie nie tylko ze stresem, ale także ze złością, jak przeciwdziałać powstawaniu frustracji i tak dalej, i tak dalej. Z mojej strony na dzisiaj to tyle, także dziękuję Wam za uwagę. Mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste.